Siemano, siemano, witam was w dzisiejszym odcinku, a dzisiaj zagramy sobie w Where in Fortnite, czyli gierkę Ge- GeoGuessr podobną, tylko że w Fortnite. Także co, zaczynamy sobie z gierką. Em, No i co, generalnie jest to właśnie coś a la yy, GeoGuessr, tylko że w Fortnite. Niestety stronka nie jest już ulepszana od dwóch chapterów, aczkolwiek dalej, jeśli ktoś chce sobie w nią pograć, to link zostawię do niej w opisie. My zagramy sobie dzisiaj w pierwszy chapter, zagramy sobie pięć rundek i zagramy sobie również w drugi. Możecie też tutaj multiplayer, także możecie grać ze znajomymi, um, więc myślę, że spoczko. Um, możecie również zgadywać, jeśli wam się uda, e, właśnie gdzie jesteśmy w Fortnite. E, ja na pewno wiem, że to było koło spawalni spłuczek dokładnie i to jest, tu chyba powinna być taka skarpa, dokładnie tu jest to drzewo. My znajdujemy się dokładnie w, my widzimy to, my widzimy, my widzimy to, a jesteśmy obok góry, także jesteśmy dokładnie w tym miejscu, pięćset punktów. Napiszcie również w komentarzu, em, czy chcecie więcej właśnie takich filmów od skoczni, od glitchy na expa, bo mi się też pozytywnie to fajnie nagrywa. Myślę, że raz w miesiącu będzie, nawet może dwa, pojawiać się właśnie film z czegoś innego z Fortnite'a. To było gdzieś u góry mapy na pewno, bo widzę tutaj ten budyneczek, a on był tutaj koło tej wioski. Zapomniałem, jak ona się nazywa, Ehm, ale my jesteśmy gdzieś koło wulkanu. Około wulkanu, mniej więcej będziemy mniej więcej tutaj. Tu jest chyba ta, ten domek. Tak mi się chociaż wydaje, a my jesteśmy gdzieś w tym miejscu. Dokładnie tak. Dwa metry się tylko powoliłem, pięćset punktów. Napiszcie, jak będziecie grać na tej stronce, to napiszcie, ile wy zdobyliście punktów w ciągu pięciu rund. Eee, no i co? To na pewno jest koło przyjemnego parku. Przyjemny park był tutaj. W ogóle napiszcie, czy tęsknicie za starym sezonem. Teraz w ogóle ma powrócić znowu O G sezon prawdopodobnie w przyszłym sezonie. Znowu pięćset punktów, nawet o zero metrów się pomyliłem. E, także myślę, że spoczko. Moim zdaniem ja czekam najbardziej na właśnie O G sezon. Myślę, że teraz będzie właśnie chapter drugi. To jest mniej więcej tutaj, bo tu z, z ten, rupiecie tu były. Dokładnie tak, łatwe, łatwe. E, to chyba jest koło motelu. A nie, tu jest przyjemny za tą górką. Za tą górką jest przyjemny, więc my musimy być gdzieś w tych okolicach i jesteśmy prawdopodobnie koło tego małego budyneczku, a nie, my jesteśmy tutaj w tych takich dolinach jakby bardziej. W dolinach jesteśmy. Tu mamy chyba te drzewa, dokładnie. My jesteśmy koło tej skały, tylko że tutaj na tej drodze pięćset punktów. Wygrałem dwa i pół tysiąca punktów. Przejdziemy sobie teraz do chapteru drugiego.
W którym, w którym nie grałem już tak dużo jak w pierwszym, więc tu mogę trochę mniej lokacji pamiętać. E, ale ta miejscówka, myślę, mm, że ona w ogóle... Gdzie to było? To było... Nie, tutaj były te te. To było tu. To jest chyba ta miejscówka, a my jesteśmy na jakiejś górze. My jesteśmy na jakiejś górze i ta góra to będzie prawdopodobnie ta góra. Tak mi się chociaż wydaje, że to będzie... Nie, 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 my musimy być na tej górze, bo widzimy zi- zimę. Będziemy tutaj. No, pomyliłem się. czterysta siedemdziesiąt osiem punktów, więc na pewno nie zrobię setki. To chyba było około słonych. Dokładnie tak. Nie, tu wtedy chyba w tym sezonie nie było już słonych, to była już inna miejscówka, no ale my jesteśmy mniej więcej w tym miejscu. Dobra, to jest akurat łatwe było. To było koło farmy, tu była farma za nami. O, to już jest sezon, w którym była zatopiona mapa. W ogóle mega fajny był ten sezon. Ten chapter w ogóle cały. A my jesteśmy gdzieś mniej więcej tutaj trochę za tirem, także tutaj pięćset punktów znowu. Fajnie. To będzie gdzieś znowu koło tutaj rupieci. I my jesteśmy... Nie, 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 to nie są te rupiecie. Poczekaj, bratku. My jesteśmy gdzieś, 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 gdzieś. Kurde, gdzie była ta miejscówka? O, tutaj. My jesteśmy gdzieś tutaj. No, prawie zgadłem. czterysta siedemdziesiąt osiem punktów. Wiadomo, że tych nowszych lokacji już nie będę tak pamiętał jak tych starych. Te stare to były takie top on the top, moim zdaniem. I ja czekam bardzo, bardzo, bardzo na właśnie powrót tych starych chapterów. Mm, no bo tam mega fajnie się grało. Jeśli też tak uważacie, to zostawcie łapeczkę i subika. I napiszcie to w komentarzu. A gdzie jesteśmy w tym momencie, to nie mam pojęcia. Wiem, że jesteśmy gdzieś w tych okolicach, ale co może mi tu pomóc? Wjeżdżamy na pewno na górę. Czy widzimy, widzimy yy, tira? Nie widzimy tira. Tu na pewno są te budynki. Te budynki są tu, więc my musimy być na tej drodze. I czy widzimy jakieś zejście z drogi? Na pewno widzimy skały. Skały są tutaj. Czy to będą te skały? Tak, bo tutaj jest rozwalona droga, tu też jest rozwalona droga, więc my jesteśmy tu. Dokładnie tak. pięćset metrów. cztery, dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt sześć punktów. Nie jest źle. Myślałem, że będzie gorzej. Zaczniemy sobie z chapterem piątym. Mm, a wy pamiętajcie, żeby napisać, jeśli będziecie grać na stronce, ile mieliście punktów, na jakim chapterze. A, kurde. I to jest już sezon, w którym ja przestałem za bardzo grać, bo był wtedy sezon Marvela i tak dalej. Em, I on mi się mega nie podobał. Ja nie jestem ogólnie fanem właśnie tych sezonów, takich współpracowych z Marvelem czy D C, bo ja ogólnie nie, nigdy nie oglądałem jakoś tych właśnie seriali, czy, czy jak to nazwać. Na pewno będziemy gdzieś na bagnach, więc to było chyba od strony tej.
I teraz to będzie, kurczę, ten sezon trzeci, ten chapter trzeci jest mega już trudny. Jesteśmy na pewno koło jakiejś rzeki. Czy ta rzeka, rzeka jest tak, więc my musimy być gdzieś, gdzieś w tych okolicach? Tak, to będzie tutaj. O kurde. Holy moly, dwieście czterdzieści siedem punktów. No dobra. W tych sezonach, dobra, to było Stilted, to łatwe. W tych sezonach sobie na pewno tak dobrze nie poradzę. My jesteśmy tu. Eee, czyli gdzieś koło boiska, mniej więcej w tym miejscu. pięćset punktów. To było łatwe akurat. Tutaj też pamiętam, bo tu graliśmy dużo top modeli, jak były jeszcze customy u mnie na streamkach. Eee, no i to jest tu, tu było karkołomne kino, z tego co pamiętam. My jesteśmy dokładnie gdzieś tutaj. pięćset punktów, fajnie, łatwo. Eee, o, i teraz jest znowu miejscówka, której nie wiem totalnie, gdzie ja się znajduję. Eee, myślę, że to było gdzieś po prawej stronie mapy. Tylko czy na pewno dobrze myślę? Czy to nie jest przypadkiem tutaj? Bo tu mamy taki dom. Tak, to będzie tutaj. No i łatwo. pięćset punktów. To mi się podoba. Przypominam w ogóle, że konkurs na kanale trwał dziesięć tysięcy fałdolcy. O, to jest, to jest w ogóle miejsce chyba, w którym, w którym jak byłem, jak były wtedy zdalne, to <laughs> akurat mnie pani zawołała na zdalnych i kurczę, był lekki przypał, bo chyba wtedy dostałem za to jedynkę, bo się nie odzywałem, a mnie pani wołała. Ale gdzie to było? Tu są wiatraki. Gdzie były wiatraki? W trzecim chapterze wiatraki? Było coś takiego? Nie, no nie wiem, tak szczerze. Dobra, tu mamy na pewno podpowiedź. Mamy takie te, te właśnie pomarańczowe drzewa. Tylko gdzie były pomarańczowe drzewa? Koło czego my jesteśmy? Tu na pewno są jakieś budynki. Myślę, że to może być właśnie koło słonych, bo te słone, co już były wtedy... Czy słone, to by się wtedy inaczej nazywało. Czy była gaz stacja na tych słonych, tych starych, tych, tych takich jakby powiedzmy już O G? Nie. Myślę, że nie. Myślę, że to jednak chyba będzie... Była taka jeszcze jedna miejscówka, taka mniejsza. Ona była tu, o. Czy ona miała stację? Nie miała stacji. Także ja myślę, że to jednak może być gdzieś koło e, z tej strony. Myślę. O kurde, no jednak to było tu. Serio tu była stacja? Serio tego nie pamiętałem. Faktycznie to chyba jest stacja. Zero punktów. Unlucky. tysiąc siedemset czterdzieści siedem punktów. Mówi się trudno, żyje się dalej. Ja dziękuję za dzisiejszy film. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Pamiętajcie o wpisywaniu kodu do sklepu, który macie w tym momencie na ekranie. No i co? Siemano. Piszcie w komentarzach, czy podobają mi się takie filmy.